Dobry wieczór Państwu, jesteśmy w Chełmnie. To jest stolica Krzyżaków, stara, pierwsza. Oni wybudowali to miasto najprawdopodobniej. No i są niektóre rzeczy z tamtych y, części. No i oczywiście ekipa P C D N odświeża szlaki i e, no i jesteśmy tu przy, słuchajcie, ratuszu Chełm, chełmińskim. E, no i zapraszamy wszystkich do Chełmna. Jest po sezonie, więc są miejsca w hotelach. Właśnie się zarejestrowaliśmy i teraz idziemy na kurczaczki. Na kurczaczki takie anty-K F C. Polskie anty-K F C, które po prostu kurczaki są świeże, a nie tak jak w K F C stare, mrożone. Idziemy do K F C, tam, no tam, y, od ratusza na przełaj. Sława Wielkiej Polsce. Hej!